Gutsdozer czyżby? Nie.
Gutsdozer był z dwójki, to jest Guts. Coś tam mówię, nie wiem.
Dobra. E, mnie się wy...
<laughs> Wiem, że to wkurzający boss.
Mnie się wydaje, że warto pokazać tutaj, co może Rush. Mhm.
Może spaść w przepaść na przykład. To jest bardzo użyteczna umiejętność.
Nie, myślę, że dam radę jeszcze raz to zademonstrować.
Pokażę wam, co może raz. Raz. Żegnaj, okrutny świecie.
Dobra, Rush tutaj zmienia się w motocykl. Dzięki niemu możemy skoczyć dalej.
Wiedziałem, że prędzej czy później Rush będzie miał dosyć tego potwornego życia. Jak mostów.
Dobra, o. W ten sposób można przejść przez ten etap. Oczywiście to Rush doznaje bólu, a nie my. To Rush otrzymuje obrażenia. Patrzcież!
Hmm.
W wersji motocyklowej to Rush otrzymuje obrażenia.
A.
Znalazłem sposób na Game Breaker.
No, serio?
O, widzicie tego żołnierzyka w tle tam po prawej? E, jeżeli, jeżeli my zadzwoni, a jesteśmy na... Przestań mnie! Jeżeli stoimy na kółku, to nic e, nam się nie stanie.
To, to się nazywa...
Jeżeli stoimy na krzyżyku, to coś nam się stanie.
Brawo.
Byłem zmuszony. Idź stąd! Dobra.
Cóż za... Cóż za...
Zabawki!
To jest raj każdego dziecka.
O.
Okej, przestaję nim być przy tym starciu.
C C Roll.
O. Ugh. Ja z tym bossem walczyłem i nie jest przyjemny.
A właśnie. Taka ciekawostka. W Mega Man and Bass y, grafiki zapożyczono właśnie z Megamana ósemki. I tego mini-bossa także.
Tam zapożyczono połowę rzeczy. Nawet bossowie zachowują się tak samo jak ci z ósemki.
Jest właśnie, nawet jest Tango Man.
A Pirate Man zachowuje się praktycznie tak samo jak Grenade Man, więc... Ech, spoko.
C C Roll jest, no nie jest takim wkurzającym bossem.
Nie w tej części przynajmniej.
O. O, i dostajemy Rush Mystery. Zaraz zaprezentuję, co robi Rush Mystery. Chociaż powinniście już się domyślać. To działa jak Eddie tak właściwie. I potrafi nadać super rzadki przedmiot występujący w Megamanie jedynce i w dziesiątce w Easy Mode. Potrafi dać nam Yashichi.
Serio?
Potrafi dać nam w tej serii Yashichi.
Yashichi? Co?
Yash to jest taki przedmiot, który występował jedynie w Mega Man jeden.
Magnet Beam?
Nie, Yashichi. To jest taki przedmiot, który występował w Mega Man jeden i odnawiał nam całe zdrowie i wszystkie bronie.
A, a, to. Okej, okej, pardon.
Te czaszki sprawią, że spadniemy. Okej. O właśnie! Yy, dobra, Metule ja się nie pogniewam.
Lepiej dostać...
Ja się nie pogniewam na Metule, szczerze. A ta strzałka cofa nas do początku etapu.
Dokładnie, czyli ani na czaszki, ani na strzałkę wa- nie warto stawać jest.
Dobra, co to za winda dziwna? O, życie. Życie, życie. Dobra.
I oczywiście Dom Strachu. Właściwie każdy poziom, każda gra, która miała poziom w cyrku, prędzej czy później prowadziła do... Co ja w ogóle tutaj gadam? Każda gra, która miała poziom w cyrku, prędzej czy później zaprowadzała nas do nawiedzonego domu.
Dobra.
Domu strachu.
Tutaj można wykorzystać Mega Ball, żeby... O matko!
Wyraźnie.
A, jak to zniszczyć? Nie tym.
Hmm. Wow, to było trochę drastyczne.
Nie tym.
Może skocz na górę po prostu.
Nie tym.
Ground pound?
Nie tym.
<laughs> eee, tutaj jest e, Swordman?
Nie, tu jest Owlman.
Nie, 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 chodzi mi, czy w tej grze jest Swordman.
A, tak, tak, w tej grze.
No to być dla mnie logicznie by było, gdybyś musiał miecza użyć, bo to wiesz, to w końcu koszyk, do którego miecze wbijasz. Ta słynna magiczna sztuczka. Nie, zgaduję.
Dobra. Idziemy naprzód i oczywiście Sniper Joe Hacks. O! I te znaki zapytania przekierowują nas do innych znaków zapytania w tej planszy. Czy też po prostu do innych bloków. Do innych bloków po prostu. Musimy odpowiednio trafić, aby dalej przejść.
Tak, czyli... Czyli miejcie frajdę zgadując.
Oczywiście nie jest to losowe.
No nie jest losowa, ale kiedy po raz pierwszy grasz, właściwie tak. To jest irytujące jak jasny gwint.
O matko, zgadłem wszystkie, mimo że nie widziałem żadnego.
Jasne. Grałeś to jakieś pięć razy przed.
No ale dawno już nie grałem od naszego ostatniego nagrania.
Wry, wryło ci się, wryło ci się w pamięć tak głęboko, że nie dasz rady tego się pozbyć.
Cloudman.
Którego domeną jest elektryczność. Czy on był przebrany za Pluto tam przez chwilę?
Pikachu. Nie. W każdym razie nie jest to taki trudny boss. Potrafi używać tego ataku i tej łapy, której naprawdę łatwo jest uniknąć, i to. To też jest stosunkowo łatwo uniknąć. Tego też wystarczy.
On mi troszeczkę Bubu przypomina z Dragon Balla. Właśnie przez ten jeden ruch, gdzie ręce w ziemię wbija i wychodzą z drugiej strony.
Wystarczy wykonać w odpowiednim miejscu ślizg, żeby uniknąć tego... O, tej huśtawki. Ale ja nie umiem. Mam mało życia!
Eee, <laughs> o ludzie.
O! <laughs>
Wstydziłbyś się.
Nie. Zobaczmy, czy teraz mam Rush Mystery. Jeżeli tak, to mógłbym go użyć. Mam. Dobra, mogę go użyć, jeżeli mój stan się pogorszy. Broni nie zamierzam korzystać. Zamierzam... Właśnie, tu nie ma i tanków, period, tak właściwie.
Czy super.
You've got no chance.
Potrzebne
Mm. Będę używał tylko ręcznej armatki na każdym z, z e, mistrzów robotów.
ręcznej armatki, która jest wspomagana przez najpotężniejszy kupny przedmiot w grze. Tylko.
Mhm. Ale zauważ, że Spread Gun już nie rani Clownmana. Tylko sam główny wystrzał.
Tak, tak. Dlatego, że no to jest oczywiste, bossowie zawsze w Megamanie migali.
O matko!
Przez co no, zrobione jest tylko po to, żebyście nie mogli pokonać bossa zbyt prędko, bo w końcu to ma być boss. Ma być trudny.
Dobra, ee, Rush Mystery. Nie tu! Tu! Jeżeli się Rush nie...
W kontrze to było właściwie trochę irytujące, bossowie tam byli zbyt prości, jeśli potrafiliście szybko strzelać.
Wypatroszę! Yashichi!
Yeah!
Rush, jesteś wielki! Mówiłem wam, potrafi dać ten super rzadki przedmiot i dał ten super rzadki przedmiot w tej...
Ja ja się
W tym momencie. Rush! O matko! O matko!
See you in my dreams.
I, po... I obrońca Gotham może się schować. To właśnie Megaman jest pogromcą klaunów.
O matko, ja ci nie wierzę, że w tym momencie go dał.
Rush to jest inteligentny pies. Nie wiem dlaczego...
Zamknij oczy!
<laughs> I od Clownmana otrzymujemy pazur pioruna.
Thunderclaw. E, dobra, idziemy.
Nie, nie otrzymujemy jakiejś piłki piszczącego nosa, tylko pazur pioruna.
I teraz, Wirgliuszu, podgłoszę na cały głos tylko dla tej jednej scenki.
A, to ta jedna scena.
Tak, podgłoszę emulator na cały głos.
Ta scena, o której krążą legendy.
Więc nie będzie słuchać Wirgliusza i mnie najprawdopodobniej. Więc... Do roboty.
Doctor Light, how's it going? Will it be okay?
I'm almost finished. The battery will be charged in ten minutes.
That's good. By the way, what do you make of these?
These
Przygotujcie się.
seem to be energy resources. But I've never seen this type on Earth. I don't know where this energy came from, but we cannot let it fall into Doctor Wily's hands.
Przypomnę scenę zamówienia. Jak kamera walnęła kogoś w nos.
You must recover all the energy immediately, Mega Man.
Ł, ł, Megaman.
But where is Doctor Wily?
That's a good question. We may be able to locate another energy emission from the radar room. When we find that meteor, we'll find Doctor Wily.
O matko. Tak.
Yeah!
Dobra, teraz mogę ściszyć.
We'll find Doctor Wowie!
Find Doctor Wowie. Dlatego doktor Fat, bo płuje na króliczka doktora Wowie. You must recover the energy immediately, w, w, Mega Man.
<laughs> Oj.
We eight might be able to locate the energy resources.
Nie po... Energy Resources.
Energy resources. O, zobacz na swoją dłoń, robocie.
Trójpalczastą. I właściwie nie jestem pewien, czy zauważyliście, ale kiedy Megaman widział tego robota, był tylko kupą zielonych szczątków, a teraz jest cały i zdrowy i wygląda jak wygląda. Logika!
Czaszki. Gwiezdne Wojny! To on!
Czekaj, musimy teraz ciszej mówić, bo nie będziemy słyszeć duo. O kurczę, przepraszam, tego robota.
Bum!
Nie, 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 nie wiem, jak on się nazywa. Nie wiem.
Wyciszę cię, wyciszę, wyciszę, nie martw się.
Mega Man, you must go after him. We don't know who he is, and it's dangerous to leave him alone.
Nie wiem, co oni mają z tymi przy... zbliżeniami.
Uhuhu.
Oglądałeś kiedyś Aladyna?
E, nie.
Jest... Jeśli oglądaliście kiedyś Aladyna, to na pewno wiecie, o co mi chodzi. Tam w pierwszej scenie prosi o zbliżenie i kamera zbliża, zbliża się tak, że <laughs> uderza mu w twarz. Właśnie kojarzy mi się ta scena dokładnie z tym. My widzimy jego włosy w nosie, my nie musimy tego widzieć. Zbliżenie nie musi być aż tak drastyczne.
Co za moc! Muszę za nim iść. Dobra, tutaj mamy drabinkę.
Cała jedna...
No, muszę jeszcze trochę bardziej to ściszyć.
No, ja nie słyszę nic w ogóle, więc to miła przeszkoda.
Dobra. Tak się oczywiście może to zostać i o matko.
To jest Flubber.
Śruba. I w tym pomieszczeniu poznajemy użyteczność Thunderclaw.
Czyli coś, co moglibyśmy zrobić z Rushem. Wielka użyteczność Tatertowi.
Dobra.
A i wspomnisz o pewnej konkretnej różnicy, która jest.
A, tak jest, tak. W wersji Sega Saturn walczymy, przy jednej ze śrubek walczymy z Catmanem.
No.
E, w tej, yy, i...
Właściwie chyba jedyna gra, gdzie pojawia się z powrotem nasz znany wszystkim dobrze boss.
E, Mega Man dziesięć.
Z powrotem. Mega Man dziesięć też tam było?
Tak, były bossy od jedynki do dziewiątki. Znaczy nie było tam Catmana, ale od jedynki do dziewiątki były wszystkie bossy.
No właśnie, Catmana nie było.
Ty jesteś... Czekaj, kim jesteś? Nie próbuj mnie zatrzymać od wypełnienia mojej misji.
Tak. Nasz dziwny robot ma kłopoty z gardłem.
O matko, i zmienia się w wielkiego meteora.
To jest szkoła walki Clownmana. Stała się dosyć popularna ostatnimi czasy, najwidoczniej.
On też może nas przygwoździć. Dobra. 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 Zła.
To jest niezła kopalnia, skoro jeszcze... Z... Ej, pokaż inne ruchy. Non stop tą piłką spamuje.
O matko, nie!
Falcon Punch!
Znowu.
Punch!
Rush. Yashichi. Yashichi!
Jeść. Rzuci ci po prostu zbiornik, ten, paczka amunicji. Chcesz się założyć?
Nie.
Paczka amunicji, paczka amunicji!
Nie.
Okej, okej, mój błąd. Ale i tak malutką apteczkę ci rzucił.
Nie, nie.
Raz cię nienawidzi.
Jak to? On przecież mi Yashichi dał.
Pomylił się.
Dobra, zaczyna spamować pięść, to mi na rękę. O, w mordę.
Wykrakałeś, zapeszyłeś i ogólnie zrobiłeś wszystko źle.
Jest! Jest! Czuję silne poczucie sprawiedliwości w tobie. Kim jesteś? Czy wszystko z tobą w porządku?
Protoman!
Protoman!
Protoman! <laughs>
Protoman!
O, dziękujemy ci, Protomenie!
Wykrzyknik!
Kropka, kropka, kropka.
Co się stało się? Tak, widzicie tą literówkę tutaj?
O.
Gdzie?
What happened?
A, okej. <laughs>
Dlatego co się stało? Kim on jest? Nie wiem! Ten robot nie walczył z pełną siłą. Dlaczego?
I skąd Megaman o tym wie? Widzi go po raz pierwszy w życiu.
Może być połączony do, z doktorem Wowie.
Wowing.
Co? Wieża Wowie jest o krok od tego miejsca. To nazwa nowego zamku Wowiego. Tam może iść ten robot. Może będę ostrożny, dziękuję, Protomenie!
Protoman jest świetny w tej części. Widzieliście? To jest jaskinia. Bez jakiegokolwiek wiatru, a jego szalik, długi na dwa metry w tej części, i tak powiewa.
Wiej.
Mua! Tak, taki z niego badass.
Prawda? O, wieża Wowiego. Falcon! Yy, chwyt! Megaman, który drze się jak mała dzie...
Falcon Crunch! I ogólnie...
Megaman, który drze się jak mała dziewczynka, Rush, który no jest głupi
<laughs> O, dziękujemy.
i... <laughs>
To było przydatne.
Tak.
I to jest żałosne, spójrzcie. Megaman pokonywał wszystkich, a tutaj łapie jakiś losowy
O, doktor Wowie!
goryl i musi wydostać. To jest żałosne. No. Okej, zacięło mnie na obrazku Rusha.
<laughs> To po to, żebyś mógł podziwiać jego cierpienie, bo się z tego śmiejesz, ty okrutniku. O! Zniszcz go, zniszcz go! <laughs> Nie, zniszcz nasze...
Nie!
Zniszcz nasze us uszy tym, tym głosem, fatalnie.
Nie! B, b, Megaman!
Zatkaj! <laughs> Zamknij buzię, Megaman!
Oj.
Zatkaj paszczę, proszę cię!
Ej.
O, patrzcie, dopiero teraz się wyrwał. Wow. O.
Czyli Rush udawał przez cały ten czas.
Who are you?
Czekaj.
Dobra, dla tych, którzy nie słyszą, on się nazywa Duo.
What? Tak. To nie powiedziałem jego imienia wcześniej.
Epic Music!
Wcale. Nie.
Mówiłem ci, że to wyciszyłem.
<laughs> Wiem. I dlatego ten fioletowy robot...
Pięść, pięść, pięść!
Ta edy- edycja w tym e, anime jest trochę dziwna, naprawdę.
I ten fioletowy był sandwiczem właściwie.
Karate Kid!
Na przykład lewa pięść duo jest wielka, tamtego fioletowego prawa była wielka. Dlatego niektórzy mówią na niego old.
<laughs> O. On był zbudowany na ciemnej materii.
Na ciemnej masie.
Ciemna materia. Magusie, gdzie jesteś?
That thing, it's just like the one
Ciemna masa. Cała ta gra jest taka ciemna masa. I co za symbolika głęboka. To jest złe, więc ma czachę.
Oj. <laughs> Gdyby nie miało...
Jest fioletowe. Kurczę.
A co, gdyby miało kwiatka i było fioletowe, to też by było... To by było dobre, czy to by było złe?
Spójrzcie na jego zapięcie od pyska. Wyobraźcie sobie, że on tak zawsze pozuje do zdjęcia, do dowodu.
Wirgliuszu, zauważyłeś, że tam koło tej czachy były promyczki? Może to jest po prostu ciemne słoneczko?
To jest słoneczko z Teletubisiów. Zawsze to jest złe.
O! Pancerz, który jest związany tylko z fabułą.
Hmm.
Let's do it!
Czyli później trzeba będzie go jakoś zniszczyć w specjalny sposób, tak?
Tak.
Zgaduję?
Tak, dobra. W tym momencie kończymy...
Teraz Megaman będzie musiał szukać sposobu, żeby obejść ten pancerz.
Yy, kończymy pierwszą część, tak jakby.
Prawda?
Tu był Seversi i Wirgliusz.
Prawda?
Tak, prawda, prawda, prawda.
Prawda?
Żegnajcie.
Cześć!